Witam, tu Gordon trzydzieści pięć, a tu mój kolejny poradnik. Jak zrobić mapę w tym świecie i jak zrobić mapę w piekle. Najpierw zrobimy sobie dwa, dwa kompasy. Teraz kładziemy tak papier i na środku kompas. Mamy mapę w tym świecie. Teraz bierzemy crafting ze sobą i wchodzimy do piekła. Szybko się załadowało, już robiłem nether szybciej. Dobra. Na środku kładziemy kompas. Wokół papierek. Mamy, ko-, mamy no, mapę w piekle. W normalnym świecie, jak już będziemy w piekle i będziemy mieć mapę z tego naszego świata normalnego, nie widać naszego punktu. Ale widać w piekle. A jeżeli będziemy w normalnym świecie i będzie punkt i przy-, przełączymy na to, to tego punktu nie będzie już widać. No. I ten tu punkt, y, tak się tam przewraca. No. Tak jakoś, ale ja tak nie robię. No bo w piekle szaleje wszystko, że tak powiem. Szaleje, y, dzień, noc i kierunki świata. Sobie zniszczę to. Wracamy do normalnego świata. No już robi wieczór. Wiecie, że można y, bić y, no, blok ten y, portalu, ale nie da się go zniszczyć. Nic nam nie da. Nie da się zniszczyć jak w tym, y, no, jakby droga, nie da się też zniszczyć. Tego też. A chociaż bijemy i przechodzimy przez niego. Nie zależy.